Korzystacie z internetu i telefonów, prawda? No jasne, tak jak każdy! Czy chcecie wiedzieć, jak można mądrze z nich korzystać? Przedstawimy to w tym filmiku.
Proszę.
Cześć Filip, co robisz?
Uczę się do poprawy sprawdzianu z języka polskiego.
A co dostałeś?
Trzy plus.
Ja też. Idziesz ze mną na poprawę?
Okej.
Laptopa wykorzystaliśmy do sprawdzania ocen.
Ale nuda.
No.
Ej, idziemy do kina?
No jasne.
No spoko pomysł. Sprawdźmy w ten, na stronie internetowej kina, czy, czy, czy coś fajnego grają.
Okej.
Może...
Może tu?
Nie, to.
Ja bym chętnie poszedł na to.
Wiktoria, co myślisz?
To.
No, s- byłoby spoko, co myślicie?
To
No
No dobra.
idziemy. No to idziemy.
spoko, okej.
A ile kosztują bilety? Zobaczmy. O, dwanaście złotych jeden bilet na jedenastą. To idziemy?
Okej.
Idziemy.
No, dobra.
Dzięki tabletowi można szybko sprawdzić seans kinowy i wybrać ciekawy film dla grupy przyjaciół.
Cześć, wpadacie na lekcję?
No, możemy zaraz przyjść, tylko n- niemiecki był w zeszycie do napisania. Możecie przepisać od nas.
A, a coś było z matematyki, historii, polskiego?
Nie, nie, to wszystko.
Okej.
Dobra, no to zaraz będziemy.
Dobra, pa.
Cześć. No cześć. To jest zeszyt niemieckiego, tutaj macie pracę domową.
Okej, dobra, dzięki. Pokaż, e, co mamy tutaj przepisać?
E, Macie przepisać dokładnie tą całą stronę.
No.
Dobra.
Okej, dobra.
Przepiszemy.
Dzięki komunikatorom można łatwo się skontaktować i dowiedzieć, co było w szkole.